Cześć, tu Tomek, jak się macie? Z tą książką Idiota Dostojewskiego pierwszy raz zetknąłem się kilka lat temu. Właśnie w tej domowej biblioteczce znalazłem jej niemieckie wydanie z lat pięćdziesiątych. Należała ona chyba do mojej babci. Na książce był tytuł Der Idiot. Na szczęście jej druk był w normalnych literach i wtedy nawet spróbowałem ją czytać. Tylko to było tak, że po kilkudziesięciu stronach stwierdziłem, że to nie ma sensu, bo trafia do mnie tak sześćdziesiąt, może siedemdziesiąt procent jej treści tylko. To mnie wkurzyło i poszedłem ją nawet wyrzucić do kontenera na makulaturę wtedy. Ale swoją ciekawość ona pozostawiła. Później trochę tego żałowałem, bo była ona w idealnym stanie, z taką ładną okładką z materiału. To chyba była najładniejsza książka z całego domu. I tak wygląda cała geneza z tą książką. W tym roku znalazłem jej polskie wydanie w internetowej księgarni w cenie poniżej trzydziestu złotych. Jak na książkę, która posiada około sześćset pięćdziesiąt stron ze twardą okładką, to jest naprawdę mało. A ta okładka też mi się bardzo podobała. Tak oto wygląda, spójrzcie. Zamówiłem ją sobie z odbiorem w Bytomiu w centrum handlowym Agora. Pojechałem tam specjalnie rowerem z Radzionkowa przez Rojce, dalej przez ulicę Dworską, po której jadąc zawsze jest wielki niepokój, bo jest ona wąska, pagórkowata i przez to niebezpieczna. Ale tutaj akurat wszystko było ok. Później w tym centrum handlowym w Agorze trzeba było jeszcze szukać tej księgarni, a ja jakoś ciągle pechowo znajdowałem się na niewłaściwym poziomie i tak go obchodziłem dookoła bezsensownie dosyć długo, aż znalazłem. Wejście do tej księgarni to było prawdziwe zbawienie. Nawet fajny był tam zapach książek. Może w tej książce też taki zapach jest. Sprawdźmy. Nawet. Poza tym fajny ma żółty kolor ten papier, taki lekko żółty. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać. Początek tej książki może jest trochę trudny, bo nagle pojawiają się różne postacie. Poznajemy Lwa Nikołajewicza Myszkina, który należy do rodu książąt. Czytając tak ten początek, jak książę przyjeżdża do Rosji i zapoznaje się z różnymi ludźmi, to wszystko to nawet przypominało mi się z tej niemieckiej wersji. To jest klasyk literatury i pod względem fabuły, postaci to jest coś bardzo oryginalnego. Sama postać księcia jest niezwykła. Jest on dobroduszny, wyrozumiały, szczery.
I chyba każdego by taka postać zaciekawiła. I tym zachowaniem on też różni się od innych postaci z tej książki. Książę posiada bogate połączenie różnych dobrych ludzkich cech. Jest to obraz młodego człowieka, w którym kryje się jakaś samotność, o której w tej książce za dużo nie jest mówione, a inne postacie najwięcej myślą o sobie. Nikt nie widzi tej jego samotności. Przeczytanie tej książki to jest jakby poznanie prawdziwie dramatycznych wydarzeń, na które się nie jest przygotowanym. Jest to też taki świat niezakłamany, szczery, przy którym tutaj wiadomo jak jest. Ciekawą kwestią, która towarzyszy aż do końca książki, jest zagadka wokół postaci księcia, czy jest on prawdziwym idiotą, czy nie. Jakie jest znaczenie tego? Bo na początku jest wspomniane o tym jego idiotyzmie jako chorobie z dzieciństwa i że jakoś udało mu się z tego wyleczyć. W tej powieści książę Myszkin spotyka dwie kobiety, Agłaję Iwanowną i Nastazję Filipowną. Obie stanowią oś tej powieści. Są bardzo piękne i ponadprzeciętnie inteligentne. Tutaj Dostojewski zachwyca właśnie samym sposobem stworzenia takich kobiecych postaci, które wydają się bardzo prawdziwe, mają jakiś niezwykły kobiecy charakter, który można sobie wyobrazić. To jest prawdziwy kunszt tego pisarza. Najwięcej w treści jest chyba o Agłai, która jest taka, jak określa ją jej matka, samowolna. I to trochę razi, ale może podobać się jej odwaga. Natomiast o Nastazji Filipownej jest znacznie mniej opisów i fragmentów w tej książce, co trochę jest dziwne. Poza tym jest wiele innych ciekawych postaci, na przykład Hipolit to jest dosyć yy, mroczna postać pełna żalu, która ma coś do powiedzenia. Myślę, że żadna z tych postaci Dostojewskiego nie jest głupia. One są pełne życiowej pasji. Są zdolne jednocześnie do okrucieństwa, współczucia, do miłości i nienawiści i potrafią też żałować za swoje grzechy. Ta książka też zawiera swój wątek miłosny, ale jest on dosyć skomplikowany, niezbyt jest też delikatny. To właśnie czym kierują się te postacie w uczuciach razem ze księciem.
To jest czymś szalonym. Dlatego też ta książka jest taka porywająca, bo jakaś niezrozumiała miłość jest w tej powieści, jeśli w ogóle jest. Na przykład zapoznanie się księcia z Nastazją Filipowną jest dosyć błyskawiczne i intuicyjne, bo książę tylko zobaczył jej zdjęcie i stwierdził, że jakby znają od dawna. Pasjonujące jest w tej powieści to, jak książę daje się wszystkim poznać, jak zdobywa sympatię w towarzystwie i przy tym mało mówi. I właśnie fajnie jest tak mało mówić, nie? Ponadto jest on księciem i niektórzy jego przyjaciele w pewnym momencie mówią do niego jaśnie oświeconym. To jest nawet dosyć zabawne. Ogólnie raz wydaje się on kimś tajemniczym, którego słowa i myśli mogą wydawać się cenne i wywołują pozytywne wrażenie na otoczeniu. Innym razem w relacjach z dwiema kobietami, Agłają i Nastazją, jest on dosyć małomówny, trochę żałosny, zmieszany. To jest właśnie takie staromodne słowo, które często pojawia się w tej książce, a znaczy speszony. Naprawdę w tej książce pełno jest takich fajnych starych słów, na przykład mieć sposobność albo posłać komuś bilecik. W zachowaniu tych postaci można też zauważyć taki charakterystyczny zwyczaj oznajmiania na wstępie swój cel wizyty. Otóż często ktoś mówi, że przyszedł w interesie, jeśli jest coś konkretnego. Poza tym te relacje między ludźmi w tej książce mogą się wydawać już trochę staromodne, bo to jest dziewiętnasty wiek, ale nie aż tak. Również w tej książce widoczny jest ten aspekt mentalności rosyjskiej, chociaż moim zdaniem te postacie aż tak bardzo się tym nie wyróżniają. Ogólnie to Dostojewski jest bardzo ceniony za to właśnie wierne ukazywanie charakterów swoich rodaków. Idiota daje tyle do przemyślenia na temat sensu życia, a te postacie, jakie tam są, to myślę, że również są we prawdziwym świecie, więc ta książka może mieć dla kogoś znaczenie. Nie chcę nic zdradzać tutaj ze fabuły, bo może ktoś z Was będzie chciał przeczytać tę książkę, ale powiem, że koniec był niezwykle ciężki i dramatyczny, tak bardzo, że może komuś wydawać się to nierealistyczne. Ten koniec był po prostu dla mnie druzgocący. Nie mogłem uwierzyć, że tak to się kończy i przez chwilę nawet pomyślałem, że już mi się nie podoba Idiota.
A patrząc na tych bohaterów, a w szczególności na tę ich walkę o miłość, to nasuwają mi się takie wnioski, szczególnie taki jeden, że trzeba uważać, żeby nie minąć się ze szczęściem. I to wszystko na dzisiaj w tym vlogu. Dziękuję za uwagę. Teraz już chyba mogę odłożyć tę książkę do regału. Jeśli podobał Ci się ten film, to daj znać, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, to jest ten przycisk na dole. I do zobaczenia. Pa!